Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Jana.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus powiedział do swoich uczniów: Niech się nie trwoży serce wasze. Wierzycie w Boga i we mnie wierzcie. W domu Ojca mego jest mieszkań wiele. Gdyby tak nie było, to bym wam powiedział. Idę przecież przygotować wam miejsce. A gdy odejdę i przygotuję wam miejsce, przyjdę powtórnie i zabiorę was do siebie, abyście i wy byli tam, gdzie ja jestem. Znacie drogę, dokąd ja idę. Odezwał się do niego Tomasz: Panie, nie wiemy, dokąd idziesz, jak więc możemy znać drogę? Odpowiedział mu Jezus: Ja jestem drogą i prawdą i życiem. Nikt nie przychodzi do Ojca inaczej, jak tylko przeze mnie. Gdybyście mnie poznali, znalibyście i mojego Ojca, ale teraz już Go znacie i zobaczyliście. Rzekł do niego Filip: Panie, pokaż nam Ojca, to nam wystarczy. Odpowiedział mu Jezus: Filipie, tak długo jestem z wami, a jeszcze mnie nie poznałeś? Kto mnie widzi, widzi także i Ojca. Dlaczego więc mówisz, pokaż nam Ojca? Czy nie wierzysz, że ja jestem w Ojcu, a Ojciec we mnie? Słów tych, które wam mówię, nie wypowiadam od siebie. To Ojciec, który trwa we mnie, On sam dokonuje tych dzieł. Wierzcie mi, że ja jestem w Ojcu, a Ojciec we mnie. Jeżeli zaś nie, wierzcie przynajmniej ze względu na same dzieła. Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, kto we mnie wierzy, będzie także dokonywał tych dzieł, których ja dokonuję, a nawet większe od tych uczyni, bo ja idę do Ojca. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Prawda to trudne słowo. Bał się jej Piłat, kiedy stanął przed nim Jezus. Prawdy bali się arcykapłani, faryzeusze i ci, dla których on był niewygodny. Bali się jej wszyscy totalitarni przywódcy.
Boją się jej też ci, którzy mówią małe, codzienne kłamstewka. Wrócę za godzinę, spóźniłem się, bo były korki na ulicy. Jestem strasznie zapracowany, ale dzisiaj to już na pewno zrobię to, co mnie prosiłeś tydzień temu. Nie słyszałem, jak dzwoniłeś do mnie. A wszystko po to, by przez chwilę pozornie żyło się łatwiej. Prawdy boją się ludzie, którzy używają okrągłych słów, pozostawiają niedomówienia, nie wchodzą w szczegóły. Dobrze zdając sobie sprawę z tego, że pół prawdy to dalej całe kłamstwo. Jedni próbują ją zagłuszyć, inni zabić. Jeszcze inni udają, że jej nie ma. Niektórzy próbują ją dyplomatycznie ominąć. Są i tacy, którzy nie chcą o niej słyszeć, albo że jest względna, że zależy od układów, od sytuacji. Prawda nie przestaje straszyć wszystkich, którzy się z nią rozmijają. Powoduje wyrzuty, spędza sen z powiek. Prawdy boimy się i my sami. Może szczególnie tej prawdy o mnie samym, o tym, kim jestem i jaki jestem. Nie chcę jej przyjąć, nie chcę jej uznać, bo musiałbym radykalnie zmienić swoje życie. Jednak w głębi serca chcemy prawdy, szukamy prawdy, cenimy sobie ludzi prawdomównych, ale też dobrze wiemy, że prawda wiele kosztuje. Prawdy nie bał się Jezus, który sam o sobie mówi, że jest prawdą. Ja jestem drogą i prawdą i życiem. Jezus, który przed Piłatem stwierdza: ja się na to narodziłem i na to przyszedłem na świat, aby dać świadectwo prawdzie. Każdy, kto jest z prawdy, słucha mojego głosu. Prawda jest drogą do prawdziwego życia. Prawda nas wyzwala. Prawdą jest Jezus, który nieustannie powtarza: jeżeli będziecie trwać w nauce mojej, będziecie prawdziwie moimi uczniami i poznacie prawdę, a prawda was wyzwoli. Poznacie prawdę, a prawda was wyzwoli. Jaką prawdę mamy poznać? Mówi się, że trzeba spojrzeć w lustro, zobaczyć w nim siebie i to, jaki jestem. Myślę, że lepiej niż w lustro jest spojrzeć na Jezusa i przez Niego odkryć prawdę o sobie.
A jaka jest prawda o nas? Jest taka, że jak Tomasz i Filip nie wiemy jeszcze wszystkiego, ale jesteśmy z Jezusem, którego możemy pytać o najbardziej oczywiste rzeczy. Prawda o nas jest taka, że często upadamy, ale prawdą jest też to, że Bóg nieustannie przychodzi ze swoim miłosierdziem. Nie jest prawdą to, że jesteśmy beznadziejni i do niczego się nie nadajemy. Prawdą jest to, co czytaliśmy. Wy jesteście wybranym plemieniem, królewskim kapłaństwem, świętym narodem, ludem Bogu na własność przeznaczonym. Wy jesteście tymi, których przeniosłem z ciemności do światła. Prawda o nas jest taka, że w naszym życiu zawsze może zwyciężyć dobro, że zawsze możemy mieć nadzieję. Prawda o nas jest taka, że żyjemy wiecznie, że Bóg przygotował dla nas miejsce w domu swojego Ojca, że wszyscy tam zmierzamy drogą, którą jest On sam. Prawda o nas jest taka, że możemy kochać, możemy się śmiać, możemy patrzeć ludziom w oczy. Taka jest prawda o nas, odkupionych przez Pana. Tak żyć mogę tylko wtedy, kiedy żyję z Jezusem, który jest drogą, prawdą i życiem. Poznam prawdę o moim życiu, kiedy poznam Jezusa i zobaczę siebie w Jego świetle, w Jego prawdzie, w Jego życiu. Prawda to trudne słowo, ale bardzo jej potrzebujemy do naszej wolności, do naszego życia, do naszej wieczności z Jezusem.